Elo, elo, witam wszystkich, tutaj Piaro z tej strony, a my widzimy się w Mafii jedynce. No, pora rozpocząć całą tą przygodę. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj tu wam pokażę, to wam się spodoba. No, to pora zacząć tą zabawę i zaczniemy od stworzenia sobie nowego profilu. No, dobra. Nazwiemy się Piaro, tak jak zwykle w każdej innej grze. Ok, I, A, R, O, dobra. No dobra, skoro mamy to już stworzone, no to przejdźmy do wybrania naszej gry. Ok. Potwierdzamy, no i zaczynamy nową grę. Tutaj będzie pokazane wprowadzenie, które będzie na silniku gry. Nie mamy jak zwykle, nie mam save'ów, jest to czysta, czysta rozgrywka, no to mamy epilog. No to jedziemy. Illusion Software to stworzyło, pomagało przy tym. A, no i niedługo zbliża się remake pierwszej Mafii. Mam nadzieję, że w pierwszej Mafii zobaczymy to całe odświeżoną, całą odświeżoną grę. Wiem, że ta scena z latarnią się już pojawi, bo oglądałem zapowiedzi. Zapowiada się bardzo, bardzo udany remake. Yy, przepraszam na minutkę. Yy, sorry za to małe ucięcie, ale nagle mi coś przerwało yy, dźwięk. Dobra, kontynuujemy. Chodzi, yy, teraz zacznijmy od tego, że chodzi o całe miasto. Całe miasto, które tu mamy, jest pozamykane na ten. O, mamy intro. Płynne przejście. I to będzie pokazane całe miasto, które mamy, które mamy teraz obejrzeć, żeby zobaczyć, gdzie będziemy przez całą grę. W tym kościele też będziemy, teraz pamiętam. Te dynamiczne przejście. One też będą w remake.
Yy, co ja miałem powiedzieć? A, już wiem. Chodzi o to, że oprócz jedynki Mafii będzie remake dwójki i trójki, chociaż nie wiem po co. Tutaj też jest fajnie to, że moż, mogą nas złapać, może nas złapać policja i możemy dostać mandat. No, no tutaj też fajne te skróty. Gdzie, tutaj wszędzie taksówką można się wcisnąć. Tylko trzeba uważać, bo to wszyscy, te wszystkie samochody są z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, czyli co? Mają drewniane koła. No niestety. No i ta animacja słynna. Na, to jest wszystko na silniku gry. Jak widzicie, tutaj mamy scenę taką dynamicznego wyjścia. Niektóre y, miejsca w grze są zablokowane. Tak jak tu widzicie, ten statek y, nie ma dostępu y, do niego normalnie. Tak samo y, tamten tylny most. Ten most jest otwarty od początku w grze. Mamy do niego dostęp. Będziemy w pierwszych misjach, w pierwszych misjach będziemy to będziemy, będzie to nam pokazywane. Tak samo te, te łodzie też, tutaj wszystko, wszystko będzie aktywne. Tak samo w remake'u też jest, będzie dużo nowych interakcji. Wiem, że na przykład remake Mafii jedynki zaczyna się tak samo jak to, na tym samym peronie, Giuliano, Giuliano Street, tylko że tu wychodzi nasza postać, a tam jest różnica taka, że wychodzi detektyw, który ma z nami się spotkać w tym barze. I to, i to jest najważniejsza różnica, która jest pomiędzy oryginałem a remake'iem. W remake'u to my idziemy na spotkanie, a w remake'u to nasz, yy, nasz policjant idzie na spotkanie. To jest różnica.
I used to be a taxi driver. Even though I wasn't making much and I worked from dawn to dusk, I was glad to be working. It was a bad time and some other people were worse off than me. It was that very taxi that drew Salieri's people to me in the first place. One day I was on my break and I was just hanging out. Suddenly I heard a tremendous crash.
Sam! They got me! Damn it!
Climb up and move. There's a taxi. We'll be okay.
It was clear to me that these guys had to get out of there fast, so I thought it was best to cooperate, rather than ending up with a hole in my head.
Move it. Come on.
Where to?
Anywhere. Fast. I hope you're damn fast. Faster than Sam here was.
I burned rubber out of there like a bat out of hell. It didn't matter where, just away from those gentlemen who were chasing my new customers.
Now listen carefully. You gotta shake these clowns behind us.
Kurczę.
If you don't do it, then we're done for. That includes you. Step on it, kid. Shoot him, Sam!
Aj, nie tak.
Sam, shoot!
Take this!
Czekaj, czekaj, czekaj. Kurczę. Czy ja ich zastrzeliłem właśnie?
Step on it or we're done for.
Christ!
I'll shoot you to pieces!
Step on it or we're done for. Move it!
Co ja robię?
Shoot him, Sam!
Can't you go any faster?
Mogę!
Faster! We're going slower than a trolley car.
Kill him, Sam!
I'm doing what I can.
A, nie wyszło. Spróbuj ponownie. Muszę ich zgubić. Dobra, to...
Now listen carefully. You gotta shake these clowns behind us.
Zgub...
If you don't do it, then we're done for. That includes you. Step on it, kid. I don't want to die!
Christ!
Faster!
Nie, nie, nie. Dobra, nagrywamy. O!
I don't want to die!
Jest, tylko że nie ma, nie widać prądu. A, uciekam.
Gonna end up a bag full of holes or what? Duck!
A, kurde. Poprzednio mi fajnie wyszło. Zgubiłem, a teraz nie mogę się jej pozbyć.
Move it!
Move it, or I'll bust you before they do.
A, a żegnam. <laughs>
Oczywiście w mafii?
Oczywiście. Wszystko, bo to jest...
Idiot, go!
Great! <laughs> We made it!
Dobra, udało się.
Good work, brother. Now take us to Salieri's bar. I'll show you the way.
Dużo poprawiona grafika, bardziej płynne, kamerka i wszystko inne.
Spieszamy się, prawda?
Tak. Abyśmy nie stać na, nad tym.
Napisy, grafika na maksymalnym poziomie i kamerka. I po polsku, z napisami.
Normalny napis
Nie, ja nie mam. Starą, starszą wersję, którą miałem, którą mam, e, to było bez napisów, e, bez e, tych,
Tylko te wstawki była na dole są.
nic nie było. E, w ogóle w, w cutscenkach nie było napisów.
A tu są?
Oczywiście.
A to a jednak cztery tam
Hamuj! Tyłem, dupą.
to to i to.
Mam, mam, mam te nagrania, osiemnaście nagrań. A teraz ładnie sześćdziesiąt trzy, tak. Powinienem, mam nadzieję, że policji nie złapie tutaj, bo oni tu jeżdżą często. Patrz, nie tak. A nie się. <laughs> Nie, myślałem, że policja. Chciałem skrócik, ale trudno. Czyli trochę w prawo i zaraz będziemy przy...
You ain't lost by chance.
W tą stronę pojechałem. Trudno. Skrótu nie będzie, ale znam tu skrót. Jest, jesteśmy na miejscu. Dotarliśmy. Udało się!
Finally, we're home. Wait here, friend. Sam will get you a little something from Mister Salieri. Thanks for your help.
No, widać, że maksymalne, na maksymalnej tej to jakoś to wygląda, ale na minimalnych jak grałem wtedy to... Ech. O tym możecie obejrzeć na kanale, bo zostało. Jest publiczny. No, gorzej ta twarz wyglądała. Ale już niedługo remake.
O, co pomyślał? Oho, oho, oho. Pomyśl. Mam przy... Oho, on zaraz pewnie pomyślał, mam przerąbane. Dostanie kulkę w łeb. Za dużo widziałem, za dużo wiem. Muszę uciekać.
Mister Salieri would like to thank you as well as myself and Paulie. It's compensation for the damage to your car and your services. It should be enough.
Yes, uh, of course. Thanks. Uh, give my regards to Mister Salieri.
Mister Salieri wants you to know that he is very grateful to you. If you ever need anything, you can come back and ask for help, because Mister Salieri doesn't forget about friends who have helped him out. If you're interested, maybe we could find a job for you here, and it would pay well. We always have positions for guys as good as you.
Okay, okay. I'll think about it. Thanks. Uh, really, thanks. I'd, I'd better go uh, to fix the car and so on.
All right. I understand. Just think about it. And I hope it's clear that this matter is only between ourselves. You take care, kid.
Dwie kulki chyba, tak? Dwie kulki w tył. <laughs> Dostaliśmy. Mało.
When I opened the envelope, I almost had a heart attack. There was more than it would cost to do the repairs. But I didn't for a minute think about their offer. I didn't want to join some criminals, even if they had all the money in the world. It's better to be poor and alive than rich and dead, right?
No.
I was going to get my cab repaired and try to forget it all as soon as possible.
Okej.
As my mother always said, you can never predict what God has in store for you.
Okej. I tu kończy się misja pierwsza. Tak samo kończy się nasze nagranie. Robimy tutaj przerwę i widzimy się w kolejnym odcinku.